Jest bezpieczny, więc każdy, kto by chciał zacząć przygodę z terrarystyką i zastanawiał się, jakiego zwierzaka kupić, ten skorpion byłby jednym z tych idealnych wyborów. Jak widać tutaj nawet w stosunku do mnie jakiejś agresji nie widać wśród nich. Te szczypce mogłyby rozciąć skórę człowieka. Jako że <laughs> ja jestem gruboskórny, ponieważ już całe życie człowiek na warsztacie jakby robi przy samochodach, jakiś ten naskórek zrobił się grubszy, więc u mnie nawet przy ataku nawet tymi szczypcami nawet śladów nie ma. Ktoś, kto ma delikatną skórę, no mogłoby się zdarzyć, że przetnie, ale raczej nic się nie wydarzy po ataku takiego skorpiona. Czym karmimy? Zjedzą praktycznie wszystko, co się rusza i jest mniejsze od nich, będą w stanie to upolować. Czyli jakieś owady, karaczany, świerszcze, szarańcze, przeróżne. Pamiętajmy, żeby dostosowywać pożywienie do ich wielkości.